Miło.
Kolendę taką mam, jak jeszcze z dzieciństwa pamiętam. Z tamtej strony gajka, zieleni się trawka, pastuszkowie, żebraczkowie jedli kaszę z garka. Jedli, śpiewali, kolędeczki grali, kolędeczki na gwiazdeczki, żebyście państwu dali. Oj, dajcie, dajcie, co wy macie dać, bo tu nam na progu zimno długo stać. Jeden nagi, drugi bosy, a trzeciemu sterczą włosy. Hej, kolenda, kolenda. <laughs> Ja jestem Henryk Augustowski, z urodzenia w Szczuczynie. Od młodości jestem dziś do dzisiejszego wieku. Wiek, wiek mam w tej chwili już osiemdziesiąt siedem lat skończone. W maju już zbliżam się tego.
Ale pan w dobrej formie.
A jestem, wie pan, sprawny, bo i samochodem jeżdżę, i rowerem jeżdżę, nawet igły nawlekam żonie.
Panie Henryku, pokazuję no. specjalnie ten drewniany domek, bo kiedyś tak Szczuczyn wyglądał, nie?
Tak. Tak, tak, tak Szczuczyn wygląda, ta uliczka była taka, tak wszędzie te budynki. Po jednej stronie jest taki sam domek, po drugiej stronie, tu gdzie ja teraz się budowałem, też taki był. To wszystko były domki pożydowskie.
Po żydowskie.
Tak, oczywiście, tu przeważnie Żydzi.
Ścisłe centrum.
Z centrum, tak, jak już później te rzędy musieli Żydzi opuścić, te, którzy opuścili to. I tu nasi, nasi ludzie już to przezajmowali. No i dzisiaj, i do dzisiaj jeszcze takie niektóre są.
A z tamtych lat co pan zapamiętał? Takiego młody chłopak.
No ja to najbardziej to pamiętam tak, jak jeszcze młody byłem, tu jest, widać, o, kościół jest, a z boku kościo- kościoła tam zaraz po lewej stronie jest takie ten, i tam były szkoła, ja do szkoły tu chodziłem, podstawówki, od pierwszej klasy, tutaj do szkoły tak.
O proszę, ale został jeszcze ten budynek, czy już nie ma?
Stoi cały czas, tak, jest teraz to pusty, jeszcze tam nic tego, a tak to mi szkoła, i byli szkoła i tam mieszkały siostry zakonne.
Stoi.
To było u nas tu siostry zakonne chyba z dwunastu, pracowali w, w Zolu te, w tym szpitalu, właśnie ci pracowali siostry. Ja w tej piłeczce, tu w piłeczkę tu z piłką.
O,
Później takie było, że jeśli bieraliśmy po piłkę, a nie mieliśmy piłki takiej. Mieliśmy, graliśmy tak, pończocha jakaś tam od mamy wziąłem, sianem napchana i tak w taką piłkę żeśmy grali.
o w taką to piłkę się grało.
Tak, tako się grało.
O proszę.
Później już jak starszy trochę byłem, to już z klubem się związałem, w klubie grałem, byłem sportowcem piłki nożnej.
Wista Szczuczyn.
Do dziś jestem jeszcze w zarządzie Wisły Szczuczyn, tak.
O proszę, no i honorowym.
Honorowym oczywiście, honorowym. I jeżdżę i na mecze i w ogóle organizuję tak spotkania.
Pan sport ma we krwi.
Tak, oczywiście spotkania są, proszę pana, spotkania są z piłkarzami i tego, także jestem związany na co dzień w ogóle z miastem Szczuczyn. Bo Szczuczyn teraz jest, a jak był, ale mieliśmy poprzednio burmistrza pana, to ten burmistrz tak, o proszę, jakie drogi, piękne asfalty, pięk, piękne drogi, mamy asfalt, chodni, chodniki piękne, naprawdę cieszę się, że doczekałem się takiego właśnie burmistrza, żeby, szkoda, że nie, nie wcześniej się urodził, to by było.
To aż pokażę, no. Te... Ładniej wygląda niż w Mońkach. A dzisiaj, panie Henryku, fajne wydarzenie w Szczuczynie, bo jarmark świąteczny.
To też właśnie, też wybudował nam. Tak, tak, i to jest, często się to odbywa, takie ten, te spotkania.
Aż, aż chyba pokażemy turystom właśnie ten jarmark.
Ludzie, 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 ludzie są, wie pan, zadowoleni, no, ale przede wszystkim ja bardzo zadowolony, że ja doczekałem właśnie Teraz się mówi jako miasto Szczuczyn.
W Szczu...
O, to ja tego się dzieje.
Panie Henryku, ale ludzie w Szczuczynie to tacy życzliwi?
Bardzo i społeczni, a bardzo społeczni. Nie, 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 nie ustąpię ktoś, trzeba to, prawda, takie widać dzisiaj, ile narodu tu jest. I wszyscy jeden za drugim, jeden drugiego wspomaga, także nie ma problemu.
Że, tak, że można liczyć jeden na drugiego?
Tak, nie ma. Jak oczywiście, tak, ja, tak można teraz myśleć o tym, jak było, proszę pana, jak ja byłem jeszcze młody. To też ławeczki przy domach stali, siadali ludzie, rozmawiali. To była nie, sąsiadka, mama mówi się, mamusiu pożyczyła soli, mamusiu to, to za pani.
O, super.
To ciocia. I do dzisiaj się ciocia, to sąsiadka tylko była. Takie było współżycie. Zjeżdżali się, rozmawiali. Były oczywiście warunki inne, no bo furmankami przyjeżdżali tego, ale było takie spacery na cmentarz wieczorem. Miasto takie było, mówię naprawdę. Ale dziś to już mamy naprawdę miasteczko piękne.
Ale no właśnie tymi furmankami to rynek kiedy był? W, w...
Tu rynek był, proszę pana, już gdzieś już od pięćdziesiątego pierwszego roku. Nawet wcześniej, pięćdziesiątego pierwszego to ja do straży już wstąpiłem. To było, proszę pana, przed wojną już, przed wojną tu było. Tu był rynek, a później był stadion, tu w piłkę graliśmy jeszcze tu, w tym, tu na tym parku.
O proszę.
Tak, tu była, tu, tu, a z początku było targowisko właśnie ten. A później targowisko przeszli w inne miejsce, a później przesłali tam stodoły były. Każdy rolnik miał swoje stodołę. I te stodoły były. I w tych stodołach właśnie tam zboże, nie zboże, to wszystko mieli, utrzymywali. No bo korzystali każdego.
Zmieniło się na lepsze według pana.
Proszę?
Według pana zmieniło się na lepsze?
Proszę pana, o sto procent.
O sto procent.
Proszę pana, się zmieniło. Naprawdę, cieszymy się tu w ogóle. A ile się cieszy, proszę pana, ludzi ze Szczuczyna w tym wieku, jak ja, bo ja na razie jeszcze sprawny, ale są tacy, co już mało leż, leżące są, niechodzące, a że mamy tak wspaniały, wyszykowany ten zol. Odremontował go, od tego pięknie ma i to.
A wie pan, że przyjadę kiedy i odwiedzę?
A to był szpital. Od dzieciństwa był, proszę pana, szpital tutaj. A teraz ten zol dla tych chorych, to, a ile mamy takich, co nie możemy przyjąć, bo, jest, bo nie ma miejsca tyle. Tam jeszcze trzeba było się dobudować, to by tego, ale na razie takie są problemy. Ale naprawdę korzystamy z tego i ludzi tyle korzysta. A jak pan przyjedzie, bardzo zapraszam. Nawet żeby trafił pan, to proszę, o to jest mój dom, to nawet może pan trafić.
O, na herbatkę przyjadę.
To na herbatkę, oczywiście zapraszam.
Do... To widzi...
To, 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 to tamten jest taki wybrany, no.
Bardzo miło w ogóle, że...
I się cieszę, teraz to już naprawdę się cieszę. Ale cieszę się z tamtych lat młodych, było dobrze, bo to
Bo to pierwsze, pierwsze też miłości, nie?
deseczki, na, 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 na nartach się nie jeździło, bo tylko takie zrobione były z desek. To, to takie było spo, takie spotkania i takie wszystko.
Panie Henryku, ale małżonka pana to też ze Szczuczyna?
Proszę pana, ze, ze Szczuczyna.
A to...
Tak, I od maleńkości się znaliśmy. No i później się żeśmy zapoznali i proszę pana, do dziś jesteśmy razem. Mam sześcioro prawnuczków, pięć prawnuków mam, a już i będzie teraz dalej siódmy.
Ale pan małżonkę gdzieś tutaj na zabawy zabierał?
Proszę?
Były tutaj zabawy?
Proszę pana, co dzień, co sobota były zabawy, tylko, tylko w, tych, w domach, były w domach.
W domach.
Akordeon zaprosili, dali tam pięćdziesiąt złotych, dali mi całą noc grałem i się bawili.
A bawili, ale ja jeszcze jakie piosenki śpiewaliście, nie?
A no, śpiewaliśmy, nawet i kolendy tego mogę zaśpiewać.
Pro, o, to byłoby mi bardzo miło.
A kolendę taką mam, jak jeszcze z dzieciństwa pamiętam. Z tamtej strony gajka, zieleni się trawka, pastuszkowie, żebraczkowie jedli kaszę z garka. Jedli, śpiewali, kolędeczki grali, kolędeczki na gwiazdeczki, żebyście państwu dali. Oj, dajcie, dajcie, co wy macie dać, bo tu nam na progu zimno długo stać. Jeden nagi, drugi bosy, a trzeciemu sterczą włosy. Hej, kolenda, kolenda. <laughs> To, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, no mówię, no ja trzydziesty ósmy rocznik jestem, majowi, no.
Panie Henryku, rzadko się spotyka tak energicznego człowieka jak pan. Ojej, to coś fantastycznego, no.
No i tak, tak, ja, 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 dzieci, ja dzieciństwo, wie pan, bardzo, bardzo dzieciństwo lubię, no lubię.
Pan jest przykładem dla innych.
A teraz to ogromnie że się cieszę, naprawdę, że tego. A tu było, widzi pan, jak tam, o, zobacz pan, jakie tam są stodołki jeszcze kiedyśniejsze, o.
To jak dawniej.
Tak jak dawniej, tak. Tu też ten domek, tu stał taki, pod, pod kościół podlegał też, tu mieszkał organista, taki był domek, a teraz, a teraz to, a teraz, a
Panie Henryku, to wejdźmy na chwilkę, pokażmy turystom jarmark bożonarodzeniowy w Szczuczynie. Pana każdy tutaj zna.
bardzo, no znają, no znają, ja tak, ja bo jestem bardzo społeczny taki.
Kłaniają się w pas. To z pana działacz taki.
Ja społeczny, ja lubię, tak, ja lubię, dzięki Bogu. Cieszę się, że w ogóle, że ten. A tu jest pani nasza, a tu jest, a tu jest pani, pani dyrektor, która naprawdę, można się, a tu proszę panu
O, właśnie, pa, pani Marta to pani dyrektor.
Można się zakochać.
burmistrz. Dobry, witamy. O, też wesoły, młody, organizacyjny, proszę pana. Zobacz, zobacz, co, co raz nam robi tu pokazy, pokazy i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo dużo, bardzo dużo dobrego pan Henryk powiedział.
Proszę.
To jest nasz wspaniały człowiek.
<laughs> Dziękuję. No, także wspaniały, wszystko mamy, tak, organizujemy, mamy wesoło. Tak jak dzisiaj mamy. Już, no ja, ja już, ja już zapraszałem właśnie, no właśnie, nawet mogę pokazać, mówię, gdzie mieszkałem, żeby trafił na herbatkę, no.
Już lepszej, lepszej rekomendacji niż pan to chyba nikt nie mógł tutaj dać. W ogóle pan to dusza człowiek. Człowiek orkiestra.
Ale, ale i zaśpiewałem piosenkę.
Naprawdę?
Jeden nagi, drugi bosy. <laughs>
Panie Henryku, przejdźmy się po tym na pięknym jarmarku, ale kolorowo.
No, proszę bardzo.
Panie Marto, pa, parę słów pani powie o jarmarku. Skąd ten, to, to wasza tradycja?
Tak, tak, w Szczuczynie już od kilku lat mamy jarmarki bożonarodzeniowe, wielkanocne i my tą tradycję kultywujemy, kontynuujemy.
Coraz więcej ludzi.
Jest nas coraz więcej, coraz więcej jest wystawców i my jesteśmy coraz bardziej kreatywni.
A ja to jestem bardzo dumny, że tu jest bardzo dużo rękodzieła.
Jest. Mamy kreatywnych i zdolnych ludzi. My idziemy otwierać oficjalnie bramę, oficjalnie jarmark.
Ale widzi pan, widzi pan, bo mamy takiego tu człowieka teraz na stanowisku naszego, jako burmistrza, który to zna się na tych talentach, to, które to robi. I nam otworzył to wszystko, nam pokazy to wszystko zrobił, to robi i na okrągło. Jazdy motorowe, i tu wszystko takie naprawdę organizacyjny, organizacyjny, no.
No, ma pan rację, dużo zależy od człowieka.
A to, co że dużo budował, to też był właśnie...
O, widzi? Panie Henryku, zobaczy. Będę otwierać tutaj zaraz, ale żeśmy trafili.
No, no, o.
Panie Henryku, a pan zobaczy. Za chwilę będzie wielkie otwarcie jarmarku, takie uroczyste.
No, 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 no. Aha.
Wstęgę chyba będą przecinać nawet.
No tak, tutaj, ale, mówię, ale często się tu w Szczuczynie to odbywa, tak.
<laughs> Orkiestra.
No i jak widzimy, ludzie chęcie, chętni są,
Ludzie uśmiechnięci, to tacy.
uśmiechnięci, zadowoleni, tak, tak, tak.
Ja tu przyjechałem, a do mnie mówią, o, Hulajnoga przyjechał do Szczuczyna, nie?
<laughs> No, no.
<laughs> To mówię, o, bardzo miło, że wy mnie tu i znacie.
Tu był ten był poprzedni y, y, burmistrz Artur Kuczyński. On to stawiał to wszystko na te nogi, tu postawił ten Szczuczyn, tak.
Ale panie Henryku, zaraz święta się zbliżają, a pan powie, jak kiedyś było skromnie, nie?
Odnowił.
Coś.
Proszę pana, święta byli bardzo. Ja, ja powiem o sobie, jak święta miałem. Byliśmy u mnie w domu, jak się robiło święta, choineczkę się postawiło, cukiereczki wisieli, jabłuszka wisieli, z papierków były robione łańcuchy, bo tam nie było żadnych, nie, nie było bombek, bombki tak samo się robiło, się malowało, robiło się. A jak cukiereczka wziąłem, bo byli policzone na choince, jak zjadłem cukiereczka, to kto to zjadł, to ja, ale to mój to Heniusz zjadł na mnie, że to ja zjadł tego cukiereczka. No tak nie było niestety. A jak coś kupili, czy jakieś buciki, czy co, to człowiek jak boso chodził, a, a założył, wyczyścił, żeby to chodzić. Nie było. A dzisiaj to no niestety, dzisiaj, dzisiaj wszystko jest i, i tego.
No dzisiaj wszystko jest. I na tą Wigilię troszkę inaczej się czeka, nie?
O i Wigilia taka, Wigilia też była taka, zrobione takie ten, ale skromna też to była. Ale tylko to, że było rodzinne to wszystko. Rodzinne, takie wspólnie te, te, te.
A w Szczuczynie kolędowali? Chodzili taką z kolendą?
Chodzili oczywiście, ja chodziłem też z królem Herodem, żeśmy chodzili. Król Herod to, to, to też ciekawe. Z Szopko, to Szopko właśnie też się, się chodziło i śpiewało się też piosenki.
I gospodarze czym częstowali wtedy, jak się dawali pieniążka, czy
Proszę panią, jak, nie, jak, jak kosztowało się tak, albo jajeczka dali, albo jajeczka dali, bo to tak bardziej się chodziło, bo, bo, bo było, jak na Wielkanoc to z kolei to się schodziło, z, z Allelują się śpiewało. I, i tego, także, ale życzliwie to było, no, człowiek się cieszył, tak.
życzliwie?
No nie było, było biednie, bo jeden drugiego pożyczał, to to, to tamto, ale, to, ale było życie takie Bardzo przyjemnie.
Kochani, punkt trzynasta. Oficjalnie otwieramy nasz bożonarodzeniowy.
O, a moja, tu moja żona, o, chodzi, patrzy, gdzie, gdzie, gdzie ja jestem.
Pukamy do drzwi, otwieramy.
Marysiu, Marysiu!
Niech to będzie spotkań nas wszystkich, na mieszkańców przedświąteczny czas.
Chodź tylko, chodź tylko. O, tak. Trzy lata ode mnie młodsza, to tylko ja szanuję.
Ot otworzyli panie Henryku uroczyście.
O, proszę, proszę, proszę.
Przyprowadziliśmy jeszcze parę osób.
O, o.
Plan jest bogaty dzisiejszego dnia.
Herbatę otworzyli.
Mikołaj będzie nam
To panie Henryku, dziękuję za chwilkę
No, no,
spełniał te nasze życzenia
czasu.
miło mi.
Nie, na koniec nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich do
i marzenia. Kochani, na scenie już od teraz
No, no
Szczuczyna.
jest Wodzirej
tak, tak, naprawdę.
Miasto
Band i
Pięknie, naprawdę się i to
dużo historii,
Naroszek nie
często, często się
dużo zabytków,
Prowadzica ze swoim zespołem.
odbywa, tak.
życzliwi
Będzie
Tak, muzyki
ludzie,
umilała dla
się odbywa często.
a i kulinarnie można
najmłodszych czas. O
I także, i także jak
popróbować.
godzinie, no może z tymi godzinami nie będę przesadzał, ale po kolei będziemy mieli występy
mówię, byłem jeszcze młody, to właśnie to, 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 to żonę swoją zapoznałem. I,
O,
dzieciaków ze szkoły
i też, i szy,
wie, wie pani, jako pani dobrze się
podstawowej jeden raz,
a, i, a, a
wypowiadał,
drugi raz.
jako małżeństwo już,
naprawdę.
O
Naprawdę.
jako po ślubie to już sześćdziesiąt lat wspólnie jesteśmy.
czternastej rozstrzygamy konkurs, który był
No.
Wy, med, wy medal dostaniecie w ogóle.
ogłoszony u nas w kinie.
No, dostanie, tak.
Będą w sumie dwa rozstrzygnięcia.
Powinniśmy dostać, ale już nie zabiegamy o to.
O godzinie czternastej, o szesnastej.
Ale to, że jesteśmy zdrowi, sprawni i to się trzeba z tego cieszyć, i to się trzeba cieszyć i tego, no.
Także kochani, życzę Wam dobrego czasu. Odwiedzajcie nasze stoiska.
Czego wam życzyć? Na koniec już powiecie.
No.
Zdrowia.
Wszystkie osoby, które dzisiaj
Zdrowia,
Tak, ja również, no
zaszczyciły nas
najważniejsze
ślicznie
swoją
zdrowie. A
dziękuję i, za, i
obecnością.
reszta to
I dobrego
zapraszamy, oczywiście mówię,
reszta sama się spełni.
życzę Wam dobrych zabawek.
zapraszam kiedyś na to herbatkę, jak w razie pan tu kiedyś będzie, to, to tu na herbatkę.
O, super, bardzo dziękuję.
Już, już, już żona przekazuje żonie i żona już będzie herbatkę szykować dzisiaj. <laughs>